Trochę korkuję Łomżę dzisiaj. Jesteśmy już przy ambasadzie. Już paparazzi się zebrali. Telewizja, radio, Trwam, Nadzieja. My też mamy nadzieję. To już Albin będzie zaraz szambiarko lał w okno. Czekamy na sieczkarnię.
C. Likwidacja zazielenienia. D. Odstąpienie od zalewania naszych łąk. Żądamy, aby nasze postulaty były zrealizowane bezterminowo, nie w formie odroczenia na rok lub dwa. Jesteśmy zdesperowani i będziemy protestować aż do zrealizowania wszystkich naszych postulatów.
Masz tam dopisać bezterminowo albo do zakończenia wojny.
Bezterminowo. Walczymy, bo zakończę wojnę, wprowadzę Zielony Ład. Walczymy nie tylko za siebie, ale także za wszystkich obywateli tego kraju. Nasze postulaty są słuszne i umożliwią przetrwanie rodzinnych gospodarstw rolnych, których ochrona jest zapisana w dwudziestym trzecim artykule Konstytucji R P. Wzywamy Państwa do skutecznych i szybkich działań. Rolnicy zgromadzeni dzisiaj na proteście napisali postulaty do pani poseł i do pana europosła Tomasza Frankowskiego i zostawiamy te postulaty. Prosimy o odpowiedź szybką i skuteczną, realiza- skuteczną realizację tych postulatów.
Przeczytaj je specjalnie.
Postulaty są następujące. Zatrzymanie importu produktów rolnych do Unii Europejskiej z Rosji, Białorusi i Ukrainy. Likwidacja Zielonego Ładu. A. Likwidacja ugorowania, likwidacja płodozmianu, likwidacja zazielenienia, odstąpienie od zalewania naszych łąk. Żądamy, aby nasze postulaty były zrealizowane bezterminowo, nie w formie odroczenia na rok lub dwa. Jesteśmy zdesperowani i będziemy protestować aż do zrealizowania wszystkich naszych postulatów. Walczymy nie tylko za siebie, ale także za wszystkich obywateli tego kraju. Nasze postulaty są słuszne i umożliwią przetrwanie rodzinnych gospodarstw rolnych, których ochrona jest zapisana w dwudziestym trzecim artykule Konstytucji Rzeczpospolitej. Wzywamy Państwa do skutecznych i szybkich działań.
Chłopaki byli przygotowani.
Tak. Było się bez.
Zaraz się zgarnią, będzie słomę tam na balkon do biura poselskiego Gołasiowej.
Na część produktów poza tymi, na które jest embargo. Należy doprowadzić do sytuacji, w której produkty z Ukrainy będą wyjeżdżały na przykład do, do Afryki, tam, gdzie jest na nie zapotrzebowanie. Musimy też wszyscy pamiętać, że jeśli zamkniemy granicę z Ukrainą, wystarczy na tym branża mleczarska, a w tej kwestii bilans handlowy jest dodatni dla Polski. Będziemy dążyć również do zmian zapisów Zielonego Ładu.
Uciekła musi za granicę, nie? Uciekła?
Uciekła może za granicę. Sodoma i Gomora.
O, następny z walizką uciekł.
Mm.
I mam taki gorący apel, żebyście wybierali osoby, czy tam na posłów, czy, czy w ogóle w kolejnych wyborach, ze swojego środowiska, który zna wasze problemy. Nasza, ja, no ja nic nie powiem, bo jest osobą taką bardzo e, aktywną przed wyborami, pani posłanka Alicja Gołaś. E, duż, ma, ma w sobie du, duży dynamizm, wiele takich, e, co powiedziała, że będzie pracowała dla nas. Dla nas, dla normalnych, prostych ludzi.
A dziś biuro zamknęła.
Tak, a właśnie dzisiaj pani posłanki właśnie nie ma, bardzo, bardzo źle robi. Jutro będzie strajk w Warszawie, nie wiadomo, czy też będzie.
Rolnicy są bardzo mili, sympatyczni, wszyscy machają, pozdrawiają.